Znajdujemy się dzisiaj na Stadionie Miejskim w Dobrym Mieście. Rozgrywany jest memoriał imienia Bohdana Basa, byłego zasłużonego trenera naszego klubu, który wychował bardzo dużą ilość zawodników. Dzisiaj gramy Małą Ligę Mistrzów.
Gol dla zespołu
Mamy 16 drużyn, ponad 160 dzieciaków. Pogoda nam bardzo dopisała. Fajnie, że możemy spędzić ten czas aktywnie. Jest to pierwsza edycja naszego memoriału. Celem zarządu Dobromiejskiego Klubu Sportowego jest upamiętniać inne osoby zasłużone, byłych trenerów, byłych zawodników, których już z nami nie ma. Memoriały będą odbywać się raz, dwa razy w roku i jest nam niezmiernie miło, że możemy takie osoby wspominać w takim gronie ponad 160 zawodników, trenerów.